Skarpetki całe.
A chciałam powiedzieć, że właśnie myślałam, że A gdzie na kostce?
A, bo była
A my siódmy, misia.
Tosia, pomachamy?
I także ten, i tutaj dwa, tu my te dwa opadły i ten jeden mu został, nie? I próbuje tak, tak, tak i mówi. Tu jest pierwszy chór dotąd, a tu jest drugi chór dotąd, odtąd, tak? Dobrze, wstajemy. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, jasnym blaskiem nie odstawia. Niezbadane są Jego wyroki, nie do wyśledzenia Jego drogi. Czasami podsuwa nam takich aniołów, naprutych jak Messerschmitt, ale trzeba je zauważyć, nie? Bo jeżeli człowiek nie zauważa, tylko patrzy na człowieka, że człowiek jest coś tam, nie? Ja na przykład pracuję czasami z bezdomnymi, jeżdżę tam na ten, bardzo ich lubię. W ogóle ludzie tacy są, giganci sobie mówią, nie? To tacy są, jak się ich słucha, to, to ta szczęka to tak, tak gdzieś tam daleko leży, nie? Co nawet się nie przesuwa po tym. I yy, kiedyś miałem taki kłopot, nie? I facet brudny totalnie, wszy po nim łażą, mówią, nie martw się, będę się modlił za ciebie. Nie? I kurczę, i to tak mnie tak wzięło mocno jakoś tam w środku, nie? I tak sobie myślałem, no to chłopie, no i rzeczywiście Pan Bóg wysłuchał takiego, tego, tego giganta, nie? Coś, co było prawie niemożliwe, się stało jak tak ten, no i widzicie, Pan Bóg lubi takich wariatów, nie? Także nie wyśledzenia, nie do wyśledzenia są jego wyroki, nie do niezbadane są jego wyroki, nie do wyśledzenia jego drogi. Bardzo złą rzeczą jest, jeżeli ktokolwiek daje tamę Panu Bogu albo patrzy na kogoś i mówi, że z tego, z tamtego nie będzie to i to. To jest bardzo złe, nie? Bo Pan Bóg wyprowadza z takiej rzeczy, takie rzeczy, że to się w największym barze nikomu nie śniło. Naprawdę.
Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody. Idźcie na cały świat i nauczajcie.
There you wander, shining like a beacon in the night, bright enough to leave it all behind. Not too far gone.
Boję się z nim.
So I follow.
Za każdym razem co roku przyjmują nas tutaj pani naprawdę przecudownie i pani dyrektor jest po prostu z ręką na sercu do nas. W związku z tym bardzo proszę na cześć naszej kochanej pani, pani dyrektor hip hip, hip hip, hip hip.
Us.